Siemaneczko, z tej strony Kuba Guzik. Nie było mnie ponad tydzień, bo niestety wyjechałem na delegację i nie nagrywałem następnych odcinków z Gwinta. No ale myślę, że coś dzisiaj nadrobimy to. No jeszcze jeden tydzień będę miał takie opóźnienia, bo również jadę na delegację do Łomży, więc, więc no, dużo odcinków w tym tygodniu nie będzie dochodziło. Dobra, więc zaczynamy z Gwintem. Pierwsze co zrobimy, to oczywiście otworzymy beczki, które zdobyłem. No i zobaczymy, co z nich wyleci. Może coś ciekawego. Eee. Coś mnie wylogowało. Dobra, lecimy, otwórz beczki. No i później oczywiście zagrałem, pewnie jakąś talię stworzymy, plus tam zagramy jakieś jedyn, jedną, dwie partyjki. O, mglak, mglak, co ciekawego. No nic ciekawego z tej beczki na razie nie poleciało. E, Pawetta, zniżnej dwa przenoski poza tymi dwa razy z rzędu. Puh, dobierz karty w liczbie dwóch. O, w liczbie dwóch, odrzuć kartę liczby. No ciekawa karta, weźmiemy sobie ją. Dobra, otwieramy kolejną beczkę. No trolu, trolu, szybciej.
Cacuszku.
O, krabopająk do kolekcji. Dobrze.
I więcej.
Brązowe jednostki, posiłki. No to weźmiemy to. Otwieramy kolejną, jeszcze mamy trzy beczki.
Nieźle.
Mhm, mhm, mhm.
Więcej.
No i mamy do kolekcji złotą, tak? Pokaż cztery karty stali, dobierz do ręki jedną z nich i odrzuć pozostałe. No, aha, tak, tylko że ta karta idzie na pulę przeciwnika. Nie, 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 za ta również też idzie. Żywiołak ognia. Stwórz z agregatem mniejszy żywiołak ognia na początku swojej tury. Będzie ta. Chociaż złotą mogłem wymienić na fragmenty, troszeczkę lepiej bym na tym wyszedł. Ale dobra. Jeszcze jest długo, dużo czasu przed nami w tej gierce.
No, stali potworów, następny krabopająk.
Cacuszko. O. I więcej.
O, teraz tak. Zoltan Chciwy, pozostaje tej jednostki na polu po końcu rundy. O, stwórz efekt mrozu, stwórz i zagraj jednostkę ogar dzikiego gonu w liczbie dwóch. Plus zmniejsz siłę wybranej jednostki. O, kogo by sobie weźmiemy? Do talii potworów, bo gram najczęściej talią potworów. Dobra. Mm. Jeszcze jedna beczka nam została, nie wiem czego cofnąłem. Otwieramy ostatnią beczkę. I tworzymy oczywiście talię.
Nieźle.
Wjazd do kolekcji, już mam ich dosyć sporo. O, fu, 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 fu. To jest przydatne akurat. O, bo można kopię stworzyć. Mam jeszcze podobną kartę, która tworzy kopię i wrzuca mi ją do e, talii akurat. Nie na rękę, tylko do talii. No a w pewnych przypadkach jest to bardzo przydatne. Może coś trafimy w grze, to wam pokażę mniej więcej dlaczego. Bo dużo osób sądzi, że to jest błąd gry i powinno wrzucać e, jednostkę z tej karty e, nie do talii, a na rękę, ale nie właśnie. Mhm, bo dobrze użyta jest lepsza właśnie jak jest w talii skopiowana. Dobra, to co, otworzymy talię pewnie na szybko. Hmm, tą talię może usuniemy, żeby mi się nie myliło. Albo dobra, na razie nowa talia zrobimy. Talia potworów, na razie Eredin tylko. Dobra, specjalne, to to bierzemy, dajemy, dajemy. E, przywróć wszystkie jednostki do siły bazowej, to też nie jest głupie. O, oczywiście tu dajemy, dajemy. Czyste niebo jedno weźmiemy, jeden mróz sobie weźmiemy. Kraba pająki trzy w tej chwili tylko mam. Może, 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 tak wszystkie nekery. Nekery też weźmiemy. Dobra, jeszcze weźmiemy złote karty, tylko dodamy.
Tej złotej nie dodaję akurat, bo jest mało przydatna dla mnie. Jeszcze chciałem jedną zrobić taką, czekajcie, zapiszę sobie na razie tą talię i zaraz weźmiemy ją, jeszcze zedytujemy. A teraz wam pokażę ciekawy motyw z kartami, jak kolekcję kart możemy oczywiście, bo tu chciałem ostatnio, czyli tak, dajemy neutralne karty oczywiście. I tu mamy Vesemira właśnie, jest Vesemir i zagraj na, ze swojej talii karty Eskel i Lambert, to wcześniej wam pokazywałem, a my nie mamy właśnie Eskela i Lamberta. No to dobrze było do kolekcji Lamberta i Eskela sobie stworzyć, co nie? To tworzymy. To jest oczywiście za te fragmenty, które mamy za wygrywanie e, tur. Eskela i Lamberta. Nieważne, którą z tych trzech kart rzucę, przywołuję resztę po prostu. Jak rzucę Lambe- Lamberta, to przy, przywołuję oczywiście Eskela. E, tutaj macie wyjaśnione. Przywołuję oczywiście Eskela i Vesemira. Jak rzucę Wes- e, Vesemira, to Eskela i Lamberta i tak dalej. Więc która, która mnie wpadnie do, na rękę, to jesteśmy w dobrej pozycji. Dobra. Tworzymy. Ok, mamy. Teraz wracamy do kart. Tworzenie talii. Tu mamy talię. I sobie dajemy karty bodajże srebrne. Rzucamy to, rzucamy to, rzucamy to. O, a nie można dać więcej srebrnych kart do kart. Aha, czyli mam za dużo srebrnych kart. O, ze srebrnych kart. I tu mam srebrne karty, tu są srebrne karty, tak? Mm. Mm. Co by tu ze srebrnych kart wyrzucić? <laughs> No ale jak tu nie widzę, żebym miał sześć srebrnych kart. Chwileczkę, chwileczkę. To jest jako srebrna karta. Dobra, dobra. Mm. To damy sobie tak, jeszcze raz. Tutaj wyrzucimy może mróz, bo na razie nie jest nam potrzebny. A wyrzucimy te bomby. I tu mamy srebrną kartę. Gdzie tu mamy jeszcze srebrną kartę? Złota, srebrna, srebrna. Coś mi wzięło, liczy jako dwie, czy jak to jest? Srebrna karta, srebrna. Mhm, pożoga mam, a nie, to jest karta przydatna niestety, więc tutaj też mamy.
Mm, dobra, to bierzemy sobie S K L-a. Czyli mam mniej więcej taki komplecik. O, powiedzmy, że ta może talia nie jest taka super mocna, bo zrobimy ją typowo na karty specjalne tak bardziej, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, od razu. Dobra, to gramy rozrywkę nową talią. Rozgrywkę, przepraszam. <coughs> Mówię, w tą grę może tak, kto wie, co długo nie gram ogólnie. No ale myślę, że jakieś tam podstawy znam i co mogę, to po prostu będę wam wyjaśniał w następnych odcinkach. No, czym, czym będę miał wyższy oczywiście level, tym będziemy więcej pewnie beczek otwierać. Jakieś potężniejsze, powiedzmy, talie robić, czy tam specjalne talie na specjalne zag-, za zagrania. To zobaczymy, jak to będzie. E, ogólnie mam nadzieję, że mnie lepiej jest słychać jak w ostatnich odcinkach, bo miałem tutaj problemy z ustawieniami programu, ale wszystko, wszystko naprawiłem, więc, więc po-, i poprawiłem oczywiście same ustawienia, więc powinno być dużo lepiej, powinno być głośniej, wyraźniej. Jak coś, to piszcie w komentarzach, jak coś się nie podoba, na pewno to zmienimy. No na daną chwilę mają problem ze znalezieniem przeciwnika. No nic, jeszcze raz poszukamy. Dobra, a wreszcie nam znalazło przeciwnika, więc zaczynamy rozgrywkę. Zobaczymy, co to się stanie.
Zewrzeć szyki!
O, Foltest.
Zginiesz, robaku.
No, zginiesz, zginiesz, robaku. Zobaczymy, jak to poleci. Dobra. Od razu mi złe karty wylosowało, tak jak widzicie. Krabopająka trzeba się pozbyć. Nekera, dobra, o. No tu zobaczmy, co tu jeszcze jest. E, dobra, jeszcze jednego nekera się wyzbędziemy. O, jest dobrze, jest dobrze. Karta specjalna, która mi powiela jednostki roju. A jak widzicie, krabopająki i nekery to jest akurat jednostki roju. O ile gość nie ma, kurde, akurat pazurów. To jest dobrze, dobra. No to zagrywamy pewnie. Mhm, chociaż pożogę może mieć. Dobra.
Biorę się do roboty.
Jedziemy. Jedziemy z koksem.
Wyrżnąć mi to robactwo!
Mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm. No, no. Zobaczymy, zobaczymy, kurde. Mam tam, nie są takie złe akurat, jeśli chodzi o moją talię. Tylko pytanie, czy nie ma pożogi właśnie, bo mógłbym teraz po prostu zwiększyć sobie odpowiednią siłę jednostek właśnie Wiedźminów. To użył pazury, więc dobra. To jedziemy z nekrami.
No zobaczymy, czegoś zrobi. Czy spasuje, czy spasuje. Oj, chyba, bo coś mi się wydaje, będzie pasował. No, krowę mu zniszczymy na razie. Wiem, że mogłem zostawić tą kartę na i co innego. Aha. No dobra, dobra, no co teraz robisz? Spasuje pewnie.
Zasrani nie ludzie.
Nie no. Dalej zwiększa, dalej zwiększa, tak? Co byśmy tu zrobili? Skopiowałbym, tylko on spasuje wtedy na sto procent. No dobra. Pokażę wam mniej więcej tutaj. Jak widzicie, to bazowe oczywiście moce kopiuję. I teraz z jego strony na pewno będzie pas. Mu się nie opłaca po prostu czekać dalej. Dobra, to my też pasujemy. <laughs> Najmocniejszą mi wzięło, zostawiło. <laughs> On ma dużo lepszej pozycji, jest więcej kart ma zdecydowanie. No najlepiej jakby wyjechał tutaj.
Powiedz, że żartujesz.
Tak, tak, tak. No zobaczymy, zobaczymy co tu pokaże.
Niezły macie tu bajzel!
No niech wyjeżdża bardziej. My wyjedziemy na chwilę jednostkami.
Jakieś ostatnie słowa?
Eee, takimi, kurde, które akurat mam bliskiego zasięgu. Odpornymi na mróz, powiedzmy.
Czego chcesz?
Chcę zrobić jeden myczek. Dobra, zwiększaj, zwiększaj dalej. E, dobra, nie mamy żadnego Wiedźmina, więc zwiększymy może jednostkę, tutaj siłę, załóżmy tej jednostki. Mam nadzieję, że nie ma trzeciej pogody. Bo byśmy byli wtedy nie w fajnej sytuacji za bardzo.
A jest!
Dobra, wyjeżdżamy. <laughs> No i kolega, zobaczmy co zrobisz teraz. No, no działaj.
Nienawidzę potań.
Złota karta. Ale my wygrali akurat, no.
Dobra, nic, tylko podziękować za rozgrywkę. Pogratulujemy. Zdobycze wojenne oczywiście jakieś dostaniemy. O, i tu są właśnie te fragmenty kart, z których później tworzymy karty specjalne. Są bardzo ciekawe karty złote oczywiście, tylko które kosztują sześćset i osiemset takich fragmentów. Dobra. Zagramy może jeszcze jedną rozrywkę, rozgrywkę talią Eredina. No i pewnie zakończymy ten odcinek na tym. Oczywiście jak nam znajdzie przeciwnika, bo przedtem był problem. O, teraz szybko znalazło nowego.
Jakieś ostatnie słowa?
No, będzie Eredin na Eredina.
Zginiesz, robaku.
Zobaczymy, kto będzie lepszą talią lub lepiej rozporządzał talią. Czyste niebo, tak? No, <laughs> teraz chyba nie zawojujemy tą talią. No nic, no raz kojas śmierć. Będę grał teraz praktycznie talią kart specjalnych, a nie, a nie kartami postaci, ale no dobra, niech będzie. No to tak, pierwsze dajemy nekerów. <laughs> Nawet nie mam karty, żeby roju, żeby wziąć, podwoić. No zobaczymy, zobaczymy. Ale będzie ciężko. A coś oponent, kurczę, czeka, nie wie co dać, czy nie wiem, może go nie ma przed komputerem. A, jest, jest, coś tam wybiera. Dobra. No. <laughs> Będziemy grać typowo kartami specjalnymi w tej turze. Zostawię sobie następną turę po prostu tutaj <laughs> Eskela i resztę. No, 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 co tu dało? O. <laughs> Dobra, w miarę będziemy wszystko próbowali tutaj zniszczyć. Następną, tak? <laughs> Typowa rozgrywka kartami specjalnymi, tak? O, i mogę dostawać, widzicie tutaj pazury. Co my teraz tu zrobimy? <laughs> Nic no. Zrobimy tak, żeby on zużył jak najwięcej kart po prostu i tyle. Miejmy po prostu nadzieję, że jakimś cudem to wygramy. No, kolego, kolego, szybciej, szybciej, dawaj coś. O, z Manticorą wyjechał, tak? <laughs> Wiecie co? To my na razie to spasujemy po prostu. Niech wygra tą jedną. No zobaczmy, czy on też spasuje, czy będzie coś kombinował. Spasuje. Dobra. To lecimy pewnie, co? Niepotrzebnie mi wzięło Wiedźmina drugiego, ale no dobra. No przymroził, tak? To dajemy kartę, otworzył nam mróz oczywiście. No i kolego, co kolego, co będziesz? O, teraz to żem dostał ładnie. Mhm. No zużywaj, zużywaj powoli, tak? No i na dwu, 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 jednym zamachem od razu dwie rzeczy my ściągnęli. Ty z Eredinem mówisz, to, to ja pojadę też z Eredinem.
Jakieś ostatnie słowa?
Jeszcze zwiększył siłę, tak? <laughs> Jeszcze co wam powiem? Zwiększę siłę tutaj o osiem. To będzie dalej mało. No nic.
Starczy wygłupów.
Zrobimy tak. Co on zrobi jeszcze? Spasuje pewnie teraz. <laughs> O dwanaście. Zwiększylibyśmy wtedy. Tylko czekajcie, policzę sobie. Tu damy o osiem. Zwiększę tym, to dużo zwiększę, a później nam zostanie tu zwiększenie o dwanaście. Dobra, to my zagramy tak.
Uuu, troszeczkę mi powiem wam. Dojechał. No kolego, co teraz? Spasuje pewnie, zostawi sobie jedną kartę. Ja bym przynajmniej w jego przypadku tak zrobił, jak nie wygram tego, bo to nie ma sensu rzucać.
Śmierć po ciebie.
Nic no.
W porządku.
Muszę zagrać. Jednym punktem tylko wygrywam. <laughs> No, a mi co wylus? A, no i jestem w gorszej pozycji tutaj, widzę. Tak, jeszcze kopia roju. Już przegrałem właśnie. No dobra, to jak widzicie, ja gierkę sobie przegrałem. I na tym kończymy dzisiejszy pewnie odcinek. Zapraszam do komentowania, do subskrybowania oczywiście. Będziemy nagrywać następne odcinki z Gwinta. Ja myślę, że nagram do dziesięciu pewnie odcinków z Gwinta i później przejdziemy do następnej gry. A to będzie taka mała niespodzianka, jaka to będzie gra. Więc pozdrawiam oczywiście wszystkich oglądających, subskrybujących, lajkujących. No i do zobaczenia oczywiście z następnym odcinkiem.